Witam Was, drodzy uczniowie, ponownie na kolejnej lekcji z chemii. W poprzednich tematach omawialiśmy między innymi zagadnienia dotyczące stechiometrii chemicznej. Natomiast w tym odcinku zajmę się omówieniem stechiometrii i pojęć dotyczących stechiometrii, takich jak mol, masa molowa i objętość molowa. Co to jest mol? Wielu powie, że mol to jest takie zwierzę, które niszczy nam ubrania, jednak ja Wam powiem, że mol to jest jednostka układu S I. Jednostka układu S I i do tego jeszcze jest to jednostka podstawowa układu S I, która określa liczność materii. Liczność materii. Czyli tak jak na przykład sekunda odnosi się do czasu, jak kilogram odnosi się, jest jednostką masy, tak mol jest jednostką liczności materii. I jak określamy tą liczność materii? Określono, że dwanaście gramów węgla zawiera sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej e, atomów węgla. To określono i nazwano tą liczbę liczbą Avogadro. Liczbą Avogadro, którą określa się symbolicznie N A. I właśnie ta liczba Avogadro jest to liczba atomów, cząsteczek, czy też innych e, obiektów fizycznych czy chemicznych, które znajdują się w jednym molu. Zatem jeden mol na przykład książek oznacza, że mamy sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej książek. Czyli mol możemy odnieść do dowolnego obiektu fizycznego czy też chemicznego, takich jak cząsteczka, jak atom. I możemy powiedzieć o molu również to, że możemy również w chemii odnosić do różnych jakby części obiektów chemicznych. Zatem możemy mówić o molu atomowym i o molu na przykład cząsteczkowym. O molu cząsteczkowym. I na przykład w dwutlenku węgla y, mamy jeden mol y, atomowy, jeden mol atomów węgla i dwa mole atomów y, tlenu. Natomiast mamy jeden mol cząsteczek dwutlenku węgla.
Jak to się ma do obliczeń w stechiometrii chemicznej? Zastanówmy się, jaką masę ma tlen, skoro tego tlenu mamy liczbę Avogadro, czyli mamy sześć przecinek zero dwa razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząsteczek tlenu, czy atomów, atomów tlenu. Zastanówmy się, ile waży. Patrzymy w układ okresowy i okazuje się, że mamy tam masę szesnaście gramów. szesnaście gramów. Czyli oznacza to tyle, że szesnaście gramów tlenu zawiera w sobie liczbę Avogadro. Czyli liczba Avogadro odnosi się, jest taką standaryzowaną liczbą, która standaryzuje liczbę moli. Czyli możemy odnieść ją do dowolnego atomu, natomiast zauważmy, że każdy atom jest różnej masy. Czyli jeśli atom ma mniejszą masę i odniesiemy to do liczby Avogadro, no to jeden mol, czyli ta liczba Avogadro, będzie ważyła mniej. Zatem jeśli będziemy na przykład mieli e, atomy, które są takiej masy i odniesiemy to do liczby Avogadro, no to wiadomo, że masa będzie większa. Natomiast jak będziemy mieli mniejszej masy atomu i odniesiemy do liczby Avogadro, to wiadomo, że ta masa będzie mniejsza. I jak to się ma do obliczeń? Tutaj przedstawiłem króciutki przykład, w którym liczymy masę atomu azotu. Masę, masę, czyli jaka jest masa azotu, jeśli mamy tych atomów azotu tyle. I pytanie, jaka jest masa? Korzystamy właśnie z liczby Avogadro, czyli proporcję układamy w sposób następujący. Jaka jest masa azotu, jeśli mamy tyle atomów azotu, skoro czternaście gramów azotu, patrząc w układ okresowy, wiemy, że ma, ma tyle cząstek. Tyle cząstek. Czyli inaczej rzecz mówiąc, czternaście gramów azotu to jest jeden mol azotu i to jest równe liczbie Avogadro. Zatem układamy proporcje, rozwiązujemy i wychodzi nam, że dwa przecinek trzy grama jest to masa azotu, yy, który składa się z jeden razy dziesięć do dwudziestej trzeciej cząstek. Przejdę teraz do kolejnego pojęcia, pojęcia masy molowej. Co to jest masa molowa? Masa molowa jest to masa jednego mola atomów, cząstek, y, związków chemicznych i tak dalej. Czyli inaczej mówiąc, ile waży jeden mol danej substancji? Czyli ile waży tyle cząsteczek, jaka jest równa liczbie Avogadro. Tyle. I masę molową wyrażamy w gramach na mol. Czyli już z samej jednostki możemy wnioskować, że masa molowa jest to masa na mol substancji. I te masy molowe odczytujemy z układu okresowego. Są to te masy, które określane są właśnie jako liczba A, tylko w odniesieniu do mola. Bo najczęściej te masy, z liczbą, które określane są jako liczba A, oznacza się jednostką U, czyli unit, i wtedy mówimy o masie atomowej. Natomiast jak mówimy o masie molowej, to mamy tą samą wartość, tylko że jednostka jest wyrażona w gramach na mol. I ten wzór, który zaznaczyłem w czerwonym kwadracie, jest to wzór, który jest bardzo ważny. Bardzo ważny i bardzo często wykorzystuje się go właśnie w zadaniach, na, w zadaniach dotyczących stechiometrii i stężeń procentowych, molowych i innego rodzaju stężeń w roztworach. Zatem wzór ten mówi nam, że liczba moli danej substancji jest równa masie rzeczywistej danej substancji podzielonej przez masę molową danej substancji. Czyli inaczej rzecz mówiąc, bierzemy sobie powiedzmy dwadzieścia gramów soli, odważamy sobie na łyżce, czyli wtedy dwadzieścia gramów mamy odniesione do tej masy, bo to jest masa rzeczywista, i dzielimy to przez masę molową z układu okresowego, czyli masę chlorku sodu, N A C L. Czyli sumujemy masę z układu okresowego dwadzieścia trzy plus trzydzieści pięć i pół i wychodzi nam masa molowa. Dzieląc to, dzieląc tą masę rzeczywistą odważoną przez masę molową z układu okresowego, uzyskujemy liczbę moli soli, która znajduje się w tej masie rzeczywistej. I tutaj kolejny przykład. Jaka jest masa pięciu moli dwutlenku węgla? Zatem masa, tylko masa rzeczywista, bo w tym wzorze mamy dwie masy, masę rzeczywistą i masę molową. Masa molowa jest to masa z układu okresowego wzięta. Masa rzeczywista, masa, jaką udało nam się odważyć na, powiedzmy, wadze chemicznej. Zatem przekształcając ten wzór, uzyskujemy masę rzeczywistą. Czyli po prostu mnożymy wzór przez masę molową. Masa molowa z, z dolnej części ułamka nam się wykreśla i uzyskujemy wzór masa rzeczywista równa się liczba moli razy masa molowa. Podstawiamy do wzoru liczba moli pięć. Masa molowa dwutlenku węgla jest to dwanaście plus dwa razy szesnaście, patrząc z układu okresowego, i wyrażone jest w gramach na mol. Czyli jednostki nam się skrócą, mole nam się skrócą i uzyskujemy wynik dwieście dwadzieścia gramów. Zatem bardzo proste obliczenie masy rzeczywistej na podstawie znanej nam liczby moli.
Kolejnym pojęciem, jakie chciałem Wam krótko przedstawić, jest objętość molowa. Objętość molowa dotyczy tego, jaką objętość zajmuje dana liczba moli. Dana liczba moli lub masa molowa na przykład. Czyli znamy masę molową danej substancji i pytanie, ja, ile zajmuje substancja o danej masie rzeczywistej, jaką objętość zajmuje. Najpierw, żeby wyjaśnić zagadnienie objętości molowej, trzeba przedstawić prawo Avogadro. Prawo Avogadro mówi o tym, że w konkretnych i stałych warunkach ciśnienia i temperatury liczba cząstek w formie gazowej jest sobie równa. Czyli inaczej rzecz mówiąc, w, w takiej samej temperaturze, czyli na przykład w dwudziestu pięciu stopniach Celsjusza i w ciśnieniu powiedzmy tysiąca hektopaskali, wiemy, że w danej objętości znajduje się taka sama liczba cząstek, obojętnie jakiego gazu, w przybliżeniu. I z tego prawa wynika e, objętość właśnie molowa, czyli objętość jednego mola gazów, do, dowolnego gazu w warunkach normalnych. Warunki normalne są to warunki stałego, stałej temperatury i ciśnienia, gdzie temperatura jest równa temperaturze dwustu siedemdziesięciu kelwinów, a ciśnienie jest równe tysiąc trzynaście hektopaskali. I w tych warunkach temperatury i ciśnienia objętość jednego mola gazu dowolnego jest zawsze w przybliżeniu równa dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. Zatem, korzystając z tej zależności, która wynika tak naprawdę z prawa Avogadro, możemy policzyć objętość dowolnego gazu, znając na przykład jego masę lub liczbę moli. Tutaj mamy taki przykład. Pytanie jest, jaką objętość zajmie dwutlenek węgla, jeśli jego masa wynosi pięć gramów, czyli jego masę znamy. I oczywiście w warunkach normalnych utrzymywany jest gaz, czyli w warunkach tej temperatury i tego ciśnienia. Zatem układamy proporcje. Pytanie jest, jaka objętość będzie zajmowana, jeśli mamy pięć gramów dwutlenku węgla? To jest górna część proporcji. Czyli górna część proporcji dotyczy naszej niewiadomej tak naprawdę. Czyli tego, czego szukamy i tego, co mamy podane w danych naszego przykładu. To są nasze dane. Natomiast dolna część równania są to właśnie prawa, które przed chwilą były omawiane, czyli yy, pod spodem, pod pięcioma gramami piszemy masę jednego mola dwutlenku węgla. Czyli patrzymy w układ okresowy, znajdujemy masę węgla i masę tlenu, którą mnożymy przez dwa. Tutaj wcześniej było to liczone. To jest to obliczenie. dwanaście plus dwa razy szesnaście i jednostka gram na mol.
Tutaj natomiast nie mamy gram na mol, bo już odnosimy, że to się dotyczy jednego mola, czyli po prostu jednostką będzie gram. Zatem masa molowa tego gazu, która w odniesieniu do jednego mola będzie wynosiła czterdzieści cztery gramy, zajmuje objętość w warunkach normalnych dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego. dwadzieścia dwa przecinek cztery. Bo najprostsza proporcja, jaką moglibyśmy ułożyć w tego typu zadaniu, by była taka. V to jest jakaś liczba moli tego, czyli tutaj trzeba by to policzyć, że to jest pięć gramów podzielić na czterdzieści osiem gramów na mol, czyli korzystając z tego wzoru liczba moli. I tutaj mielibyśmy dwadzieścia dwa przecinek cztery decymetra sześciennego, natomiast tutaj mielibyśmy liczbę moli, czyli jeden mol. jeden mol. Ponieważ jeden mol zajmuje taką objętość. Czyli to wynika z naszego prawa Avogadro, które przekłada się na objętość jednego mola gazu w warunkach normalnych, dolna część, a górna część to jest wynika z zadania. Tu jest jedynie ta różnica, że nie podaję liczby moli, tylko od razu podaję gramy z układu okresowego. Ważne, żeby jednostki były zawsze pod jednostkami, czyli gramy pod gramami. Nie mogę wstawić decymetrów sześciennych pod gramami. To by było nieprawidłowe. No i wynik wychodzi dwa przecinek sześć decymetra sześciennego w warunkach normalnych. Zajmuje pięć gramów, zajmuje objętość, która jest równa właśnie pięciu gramom dwutlenku węgla. Natomiast jaka by była sytuacja w przypadku, gdybyśmy nie mieli określonych warunków temperatury i ciśnienia, czyli mielibyśmy zmienne warunki temperatury i ciśnienia. W takim przypadku, kiedy nie mamy warunków normalnych, powinniśmy skorzystać z tak zwanego równania Clapeyrona. Jest to równanie gazu doskonałego, stanu gazu doskonałego, czyli mówi nam o tym, w jakim stanie jest gaz doskonały. Gaz doskonały jest to gaz, w którym cząsteczki chemiczne nie oddziałują między sobą. Zatem równanie to jest następujące. Ciśnienie gazu razy objętość gazu równa się liczbie molowej gazu razy stała gazowa, uniwersalna stała gazowa i razy temperatura tego gazu wyrażona w kelwinach. Przekształcając ten wzór bardzo prosto, czyli dzieląc przez ciśnienie, uzyskujemy z jednej strony objętość, czyli to, co nas tak naprawdę właśnie interesuje, objętość. Czyli objętość równa się N R T podzielić przez ciśnienie. Podzielić przez ciśnienie i jak dobrze widzimy, objętość jest zależna od temperatury i ciśnienia. Czyli inaczej mówiąc, objętość jest funkcją temperatury i funkcją ciśnienia. Czyli będzie się zmieniała w zależności od temperatury i ciśnienia. Czyli jeśli nie, po, nie mamy podane w zadaniu stałych warunków ciśnienia, czyli na przykład nie podano nam, że reakcja jest prowadzona w warunkach normalnych, bądź też nie podano nam yy, takiej właśnie wiadomości, to wtedy podali nam inne warunki, bo powinni nam podać, czyli inną temperaturę i inne ciśnienie, i wtedy korzystamy z równania Clapeyrona, podstawiamy tą temperaturę yy, tu, ciśnienie i liczbę moli, którą mieliśmy podaną w danych zadaniach i obliczamy z tego objętość. Oczywiście, żeby objętość wyszła nam yy, w, w jednostce podstawowej S I, jaką są metry sześcienne dla, dla objętości, to musimy oczywiście podstawić wszystkie jednostki zgodnie z podstawowymi jednostkami układu S I, czyli N musimy podstawić w liczbie moli, R jest wyrażone w dżulach przez mol razy Kelvin, temperatura musi być w kelwinach, bo to jest podstawowa jednostka temperatury układu S I, natomiast ciśnienie musi być w paskalach. I wtedy jak, po, jak podaliśmy w jednostkach, bądź też tutaj mówię podstawowych, podstawowa jednostka to jest dla temperatury Kelvin, natomiast dla ciśnienia Pascal to już nie jest, nie wchodzi w skład podstawowych jednostek, tylko w jednostek pobocznych. Pascal, czyli Newton, Newton podzielić na metr kwadratowy. To jest równy Pascalowi. Natomiast jak wstawimy w tych jednostkach, czyli nie będziemy podawać żadnych hekto, kilo, mili, pascali i tak dalej, to nam wyjdzie jednostka podstawowa, czyli metr sześcienny. I patrząc z tego równania widać, że objętość rośnie wraz z wzrostem temperatury. Czyli jeśli temperatura rośnie, to i objętość rośnie. No bo jak temperatura rośnie, to górna część ułamka rośnie i wtedy cała wartość rośnie. Czyli ogrzewając coś, ogrzewając jakiś gaz, zwiększamy jego objętość. Wynika to tak naprawdę z tego, że temperatura jest niczym innym jak miarą kinetyczną ruchu cząsteczek. Czyli energii kinetycznej cząsteczek. Czyli podwyższając temperaturę, zwiększamy energię kinetyczną ruchu cząstek, zatem zwiększamy jej objętość tego gazu. Natomiast zwiększając ciśnienie gazu, ściskamy go, czyli objętość maleje. I rzeczywiście wynika z tego wzoru, że jak zwiększymy dolną część ułamka, to wtedy maleje cały ułamek. Zatem objętość maleje wraz z wzrostem ciśnienia. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek.